Hejka. Czemu mój głos jest taki? Nie wiem. Hejka, z tej strony Wiki Manka. Dziwnie jest mi się tak witać. Pewnie mi dadzą na prywat, na, znaczy na e, brak komentarzy, ale idę sobie do e, mojej przyjaciółki. A wychodzę <laughs> za pół godziny, bo jest trzynasta czterdzieści pięć. Oczywiście na laptopie nie wiedzieć dlaczego. Pokazuje mi jedenastą. Tam widać. Halo. O. dwunasta, a jest trzynasta czterdzieści pięć i no. I tak sobie czekam. I, i jak będzie y, czternasta dwadzieścia, to pójdę do wujka, aby mi wyjął y, rower z piwnicy albo z garażu, już nie pamiętam gdzie jest. A wtedy pojadę do mojej koleżanki i no. Ja tak sobie oglądam czyjś filmik z Anglii, nie wiem. I se tu rysuję, bo mi się nudzi. I nie wiem. Rysuję tym, tym i tym. I jeszcze kredkami, ale nie wiem gdzie są i nie chce mi się po nie iść. Więc no, widzimy się jak może wyjdę na pole albo pójdę już po rower dzisiaj za jakieś dwadzieścia minut. Jeszcze dwanaście minut. I choć wtedy będę miała jeszcze godzinę do dojechania, ale co z tego? E, to, to jak mi nie pozwolą wejść, to będę stać i czekać przez te pół godziny. Nie wiem. Mm, mogę wam pokazać um, narysowane oko. O, już otwieram. O, tu jest narysowane oko. Ale to jest z wczoraj. No, bo dzisiaj nic tu nie narysowałam, tylko rysowałam na kartce, um, no, pisałam na kartce, bo mi się nudziło. Hmm, no. I tak czekam do czternastej dwadzieścia, wtedy idę po rower, a o piętnastej mam być u koleżanki. Czemu to tak dziwnie brzmi? Nie wiem. Jak do tego doszło, nie wiem. I widzimy się, no. No, teraz to chyba już się widzimy, jak tam dojdzie, dojdę, d, d, jak pójdę po rower. Zamyka mi się telefon głupi. E, teraz jadę po chodniku, bo wujek mi powiedział, że mam jechać po chodniku, bo <laughs> jak będę jechać po ulicy, to mnie rozjadą tiry. Więc jadę sobie po chodniku. Zapędzam, nawet nie wiem, czy nie słychać, więc no. Troszkę daleko mam.
Jeszcze nie jestem na miejscu, ale się zmęczyłam. Ups. Jestem już bardzo zmęczona, ale jeszcze pół drogi. Ale mam założoną bluzę i jest mi gorąco i mogłabym ją ściągnąć, ale mi się nie chce. Oczywiście przeprowadziłam rower przez ulicę stojąc, a teraz też stoję. Mogę wam pokazać mój piękny cień. Proszę bardzo, to ja. A teraz zaś zamontować telefon. Zamiast pojechać po bardzo dużej górze, postanowiłam, że chcę pojechać jakimś skrótem. I ten skrót, którym chciałam pojechać, był jeszcze dłuższy niż ten, którym, ten, którym pojechałam. Więc no. A teraz yy, jeszcze pod górkę. Daleko. Miałabym, miałam być o pię-, miałam być o piętnastej, a jest czternasta trzydzieści dwa. Idzie po mnie moja koleżanka, bo do niej zadzwoniłam, pokazałam jej dom i czekam, aż przyjdzie. Próba włamania się do koleżanki, ale się nie da, więc trzeba bramą. Biedny rower. Jestem na miejscu. I teraz czternasta zrobiła się szesnasta. I za godzinę będę musiała iść. Łe. <laughs> Nie mam ręki. Mam, mam ino jedną. Takie o zabawy. E. No. A na początku byliśmy na polku, nagrałyśmy coś, no. Moja rączka. Rączka. A no się nawet nie przywitałaś. Powiedz hej. <laughs> Hej!
Hej, witamy w moim
No. Arpanstd.
domu.
Dobra.
To jest moje królestwo.
Królestwo. Tam jest ketchup.
Ile?
Ketchup. Ketchup.
Keczapujemy ketchup.
To jest ketchup.
Madero.
Czemu sponsoruję ketchup? Nie sponsoruję ketchup. I ketchup mnie nie sponsoruje.
Yy...
No to come on.
Reklama ketchupu z firmy Madero. Łagodny. Nie kupujcie.
<laughs>
My tylko pokazujemy, jaki mam ketchup w domu.
Czemu to się tak powoli przybliża?
Nie wiem.
Chłopa się jak teraz jest brzydko. O, idealnie.